Nie obraź się, ale się nie dziwię. Obejrzałem sobie twoje rusztowanie. Tu trzeba zbudować naprawdę solidny most.
Hola, hola! Bambus jest niezbędny do wykończenia mojego arcydzieła.
Gusto, zastanów się, co jest ważniejsze.
Witajcie na kanale PoLeCaMy.
Twoja rzeźba czy wydostanie się z wyspy?
Zapraszamy do oglądania.
Zaraz, ile mam czasu? Co mogę wygrać?
Niczego nie rozumiesz. Ten most to dla nas wszystko. Posłuchaj, Gusto, u nas w domu tylko ja jestem od rozwiązywania problemów. Prawda, Tami?
Prawda.
Posłuchaj, Grafi Marudo, jesteśmy w pułapce, ale nie ma żadnego niebezpieczeństwa.
Czy naprawdę nie widzisz, że wyspa się rozpada?
A czy podoba ci się moja głowa?
A!
Gusto, ty głupku. Przepraszam, Tami, chciałem go rozśmieszyć.
Grafi bardzo przejmuje się swoją rolą.
Ech, no cóż, idę postukać w skałę.
A co ty będziesz robił?
Pomogę im obu. Ale najpierw sobie. Łap!
Nie martw się, Tami. Doprowadzę nas do domu, a wszystko dzięki dobrej organizacji.
Oby ci się udało. Tęsknię za domem.
Wszystko w swoim czasie.
Rozwidlony język! A!
Co to było? Czyżby zew puszczy?
Sprawdzę. Nie, to nasz artysta doznał ataku natchnienia. Hej! Niektórzy chcieliby pospać!
Przepraszam, ale kiedy mam natchnienie, muszę pracować!
Mam już tego dość. Jutro rano rozpoczynamy budowę mostu.
Pomysł z rozwidlonym językiem jest genialny!
Chyba masz rację, Gusto, jesteś po prostu nadzwyczajny. A, a teraz drzemka.
Kto wcześnie zasnął i rano wstał, nie będzie sparek zamiast otu miał. Oto gumisiowy styl.
O nie. Czy Grafi zawsze tak się wymądrza?
Nie, tylko wtedy, kiedy ma zły humor. Poza tym w domu Bunia przywołuje go do porządku. Dom. Nie byłem tam od stu lat. W lewo! Ale Grafi to poczciwy gumiś.
Wiem, Tami, nie powinienem go drażnić. Prawda? Tylko szkoda, że on mnie nie rozumie. Ech, możesz mi wierzyć lub nie, ale życie artysty upływa w bólu i w cierpieniu.
Wierzę ci, wierzę.
Nie rozumiem, czemu uparł się, żeby zostać na tej ginącej wyspie.
On wcale się nie upiera. Tęskni za domem bardziej niż my.
To dlaczego nam nie pomoże? Hej, zjeżdżaj stąd!
<laughs> Jeszcze raz, dobra?
Wynocha!
W porządku.